Witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. Na samym początku chciałam wam bardzo podziękować za wszystkie łapeczki w górę, za miłe komentarze i za subskrypcję na kanale. O, Jaruś chyba pojechał mi co swoje. A właśnie, ja miałem do niego iść, dobrze, że przyjechał. E, Bo słuchajcie, widzowie, dzisiaj tak pomyślałam, że wybierzemy się na zakupki, bo to wiadomo, święta się zbliżają, e, trzeba jakiś prezent kupić tam, e, o, dla Jarusia na przykład, e, dla Dziejusia to on mnie wkurza, to nie wiem, wątpię. No ale no, no trzeba tutaj prezenty pokupować dla rodziny, słuchajcie. A właśnie, widzowie, pisaliście już list do świętego Mikołaja. Możecie mi napisać w komentarzach. I możecie napisać, nigdy w sumie nie używaliśmy tego, ale na przykład hashtag zakupy. Zakupy, możecie napisać hashtag zakupy w komentarzu. Dobra, pójdziemy do Jarusia. Przywitamy się, bo jeszcze dzisiaj się z nim nie widziałam. O, tylko przyjechał, już gdzieś poszedł. Jarek! O, stoi przy ogórze.
Tu jestem.
Jaruś, Jaruś, witam ciebie.
Dzień, dzień dobry. Witam serdecznie. Jak zdróweczko?
E, co u ciebie słychać? Jak ci dzionek mija?
A dobrze, dobrze, dobrze wszystko. U pani?
A u mnie wszystko świetnie, zdrówko luks.
Tylko, tylko trochę humor mam zły.
Czego?
Bo dopiero co wróciłem z poczty, bo dzisiaj dopiero list do Mikołaja wysłałem i nie wiem, czy dojdzie.
O, masz! Dojdzie, Jarek, nie martw się, jeszcze ile dwadzieścia dni.
Ale to na, to na biegu nasz musi iść, to na pewno przyjdzie?
Przyjdzie, Jarek, się nie martw.
Bo ja, bo ja z kolegą rozmawiałem, to on już w listopadzie wysłał.
A, no to on będzie właśnie tak szybciej mu dojdzie, ale Jarusia, co od Mikołaja chciałeś?
Trochę rzeczy tam napisałem.
A co tak najbardziej?
Najbardziej, yy, najbardziej Bentleya, yy, Rolls Royce.
Jakiego Bentleya? A co to Bentleya?
B- Bentley taki samochód, albo Rolls, Rolls Royce też może być, nie obrażę się.
A, ale w sensie na pilota?
Nie, nie, taki zwykły, normalny.
A, a, samochód od Mikołaja, no tak, tak.
Tak, tak, tak.
Ale to, to on przez komin się z nim zmieści.
Yy, Myślę, że mo- nie musi przez komin, może, może przy domu postawić. A klu- napisałem w liście do Mikołaja, napi- a nie, ale napisałem,
Nie, Jarek, w życiu, w życiu! Prezenty muszą być pod choinką.
ale napisałem, że to akurat może koło domu.
Prezenty muszą być pod choinką. Mikołaj zawsze pod choinkę przynosi.
A kluczyki do Bentleya, a kluczyki do Bentleya niech pod wycieraczkę schowa, powiedziałem.
Nie, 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 na pewno. Mikołaj musi pod choinkę dać prezent.
No dobra, jeszcze, jeszcze, no dobrze, no dobrze, ale jeszcze za przeproszeniem helikopter na taki na pilota.
Pod choinkę, nie pod domem.
Chcę też.
Co? Co jeszcze?
Yy, drona też chciałem.
Ta, frytki do tego.
A co, co za przeproszeniem?
Jarek, nie za dużo.
I skarpety
O, skarpety, skarpety to coś czuję, że ci Mikołaj kupi.
świąteczne. I jeszcze, jeszcze chciałem, co ja chciałem jeszcze? Yy, kłada.
Dobra, Jarek, skończ wymyślać.
I jeszcze chciałem yy, ten. Taki. A co będę mówił?
Dobra, Jarek, ty za mało napisałeś, za mało. Za mało.
To więcej trzeba było?
Pewnie, za mało.
No to je. A, no to już super.
Najwyżej Mikołaj ci po dwie rzeczy przyniesie wszystkiego, bo za mało żeś napisał.
No to super. No to super, ja, ja już list wysłałem. A można dosłać jeszcze?
Wiesz co? To ty dopisz jeszcze drugi się wyślę, bo za mało. Naprawdę, za mało.
A co jeszcze mogę chcieć?
A weź jeszcze z parę pól, y, dom drugi, willę, wszystko weź sobie, wyspę prywatną, y, ze dwa ciągniki, bo za mało.
Kurde. Ale ten włochaty grubas w tamtym roku mi nie przyniósł tego, co chciałem.
Jak ty powiedziałeś na, na Mikołaja?
Bo co roku jest to samo. Ja list wysyłam i on mi nic nie takiego nie przynosi, co ja wysyłam.
Bo się zachowujesz karygodnie cały rok i rózgę powinieneś dostać.
No. Na pewno. Ja pomagam, pomagam przez pasy przechodzić, zakupy ponieść.
No, pomagasz.
A ten włochaty grubas co roku mi to samo przynosi, nic z listu.
Idź, Jarek, Bogu.
A Kowalski, a Kowalski obok sąsiad, cały kurde, ca, pod, cała choinka była w prezentach. I on niegrzeczny był, niegrzeczny był, rozrabiał, ja pomagałem, cały czas grzeczny byłem, starałem się.
Bo może Kowalski się zachowuje. Tak, tak.
A ten grubas nie przyniósł mi prezentów taki, tak samo będzie w tym roku.
Dobra, ja cię już nie będę słuchała, bo tak gadasz głupio.
Ja wszystko nagrywam i widzowie słyszą, jak ty mówisz na Mikołaja. Poza tym, Jaruś, tobie to się rózga należy?
Widzowie! Coś mogę dla widzów powiedzieć?
Nie, tobie się rózga należy i źle się zachowujesz, rozrabiasz, na imprezy jeździsz, na remizy, robisz rozróbę, a później się dziwisz, że Mikołaj widzi.
Nie. Ale ja tylko coś do widzów powiem.
Mikołaj cały rok obserwuje.
Ja tylko coś do widzów powiem. Widzowie, przepraszam, że tak powiedziałem, ale no za przeproszeniem, no co to ma być?
No, tak.
Ja list piszę, a nie dostaję tego, co chcę. I koniec. I myślę, że mnie rozumiecie.
Dobra. Dobra, Jarek, skończ gadać. Słuchaj, ja jadę do miasta moją furą. E, kupić ci coś, tylko nie za dużo, bo bagażnik mały, a właściwie to nie ma.
No może pani mi kupić te...
Bym cię wzięła, ale się nie zmieścisz, bo później zakupów nie położę.
Yy,
Bo zakupy trzeba na siedzeniu pasażera kłaść.
może mi pani kupić... Kupi mi pani słodkobułkę tam. Jakoś.
Coś jeszcze, kiełbasę jako...
Yy, może być.
A mo może szyneczkę, szyneczkę kupię.
I tyle. No szyneczkę też można, no.
Ale coś takiego z jakichś rzeczy czy coś to chcesz, może ci nie.
Nie, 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 nie chcę.
Dobra, dobra, Jarek, to ja będę ruszał.
Dobra, nie ma problemu. Ja zaraz też jadę do, do miasta jeszcze, ale nie do miasta, najpierw to muszę podjechać do tego, do kolegi, bo tam się z nim ugadałem, że mam wziąć części, bo do mnie przyszły.
Dobra, to jedź, jedź, tylko, tylko się zachowuj. Ja jadę, Jarek. Dobra.
Ale to dopiero za pół godziny ja będę jechał, to jak pani wróci, to pewnie mnie nie będzie.
Dobra, ja już, ja już będę jechała, dobra, cześć.
Na razie!
I się zachowuj, bo Mikołaj widzi wszystko, pamiętaj. Mikołaj obserwuje.
Ale ciekawe, czy dupę w komin zmieści.
No, tak będziesz gadał, to dostaniesz. Widzowie, wiecie co mi się wydaje? Eee, Jarek się źle zachowuje i, i jemu Mikołaj chyba nie przyniesie. Czekajcie, przestawimy mojego gruzika, bo oczywiście ruszamy moją drugą furką. Znaczy no, w sumie nie moją, nie moją, bo to Zbychu dał na przechowanie. No ale co, no pojeździć sobie troszkę można. Odpalamy tu machinę i ruszamy powoli na miasto. Się trochę, o, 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 widzicie, ja przyzwyczajona do tamtej furki, do gruzika i tu lekko gazu dodam, to żem prawie ogrodzenie przewaliła. A, pokażę wam coś. A dla Jarusia to Mikołaj powinien przynieść, cholera jasna, o, taki prezent, rózgę.
Rózgę, kurde, a nie, on se wymyśla. E, powyliczał prezentów na paręset tysięcy, a ta, na parę milionów. Jakieś Bentleje, helikoptery. E, I on myśli, że Mikołaj przez, przez komin wejdzie z tym. Dobra, widzowie, ruszamy, jedziemy na zakupy. No ten Jarek to czasami takie żarty opowie, że to, że to się w głowie nie mieści. Ja, ja jestem ciekawa, jak on sobie wyobraża, że, że Mikołaj by to wszystko w worku zmieścił. Jeszcze przez komin wszedł i głupoty gada, że o, o, kurde, i głupoty gada, że przed domem by zostawił. Dobra, trzeba uważać, wolniej jechać, bo słuchajcie widzowie, tu ludzie łażą i zaraz kogo potrącę na święta. No, dobra. O, o cholera, była policja. Ja nie wiem, ile jechałam. Nie wiem, czy... O kurde, może zwolnię, widzowie, bo... Bo strach, ale pewnie nie widzieli. Nie widzieli. Dobra, jedziemy. Jedziemy sobie na zakup... O kurwa. Dobra, ale ja się nie mam co bać, bo mam prawo jazdy. Zatrzymię się. Ej, widzowie, nie ma się co obawiać, spokojnie. Oni pewnie myślą, że nie mam prawo jazdy, a ja prawo jazdy zrobiłam. Dobra, spokojnie poczekamy. Włączymy awaryjkę, żeby się nie przyczepił. No lesie, o jak wolno. Gruba z cholerny.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O proszę, kogo ja widzę?
Znowu pan, cholera jasna, znowu pan.
O, o, witam.
Pan się uczepił mnie, kurde bele, i mi spokoju nie daje.
Aha, aha, aha.
Pan mi zazdrości samochodu i tyle.
A czym pani jedzie? Co to pani samochód?
A to nie pana interes, ja panu w kieszeń nie zaglądam.
W takim razie poproszę dokumenty od samochodu.
E, nie mam takiego obowiązku. Już nie trzeba nosić przy sobie dokumentów. Jak będę chciała i będę tak łaskawa, to dam panu co najwyżej prawo jazdy, a jak pan mnie będzie dalej denerwował, to co najwyżej panu PESEL podyktuję i pan se wklejaj sam.
A ja wym... A ja wymagam. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Co ty myślisz? Z kim ty rozmawiasz, kobieto? Z kim ty rozmawiasz? Co ty możesz sobie tu mówić do mnie?
Nie krzycz na mnie!
Nie krzycz!
No, prosto stara ty.
Co ty po...
Wiesz, z kim rozmawiasz?
Yy, proszę podać numer odznaki, jadę na komendę to zgłosić.
Cholero! Sierżant Zapała.
Proszę! No, sierżant Zapała, dobra. Numer odznaki, będę zgłaszała twe, twoje nazwisko. Proszę udowodnić, że żeś nie jest przebieraniec.
Numer no, siedemdziesiąt osiem.
Co?
siedemdziesiąt osiem numer odznaki.
No, siedemdziesiąt osiem to ty masz I Q, chłopie. Dobra, już zapisałam, zgłoszę cię, dziadu, za obelgi dla obywatela. No.
Kobieto, zrozum mnie. Kim ty jesteś, żeby dla mnie głos podnosić? Kim?
Biznesmenką! I starszą kobietą.
Zwykłym cywilem.
No.
Zwykłym cywilem. A mnie to gówno obchodzi, że ty jesteś starsza kobieta.
A ty co?
Przekroczyłaś prędkość.
Nie przekroczyłam.
I to tyle. E, proszę zobaczyć. Poczekaj. Proszę zobaczyć.
Widzowie, może ja rzeczywiście przekroczyłam? Nie, on mnie pewnie oszukuje, chce mnie naciągnąć na pieniądze. No i wolno łazi gruba z cholerny zapała.
E, proszę zobaczyć, sto piętnaście na godzinę.
Ożeż ja pierdzielę, o karamba.
W terenie, e, w terenie zabudowanym. Niestety, tam jest jeszcze kościół, tam jest teren zabudowany. Kończy się dopiero tam. E, tam, także, proszę pani, w dniu dzisiejszym e, nakładam mandat w wysokości pięćset złotych za obrazę funkcjonariusza oraz
Ile? Co? Jaką obrazę? Pół mózgu ty!
e, po, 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 podniosła pani na mnie głos, także ma.
Bo mnie żeś wkurzył, żeś na mnie krzyczał, że ja proca.
E, a pani mnie od debilizm wyzywała.
No bo żeś jest debil i półmózg. Przygupku ty.
E, dziękuję. Mandat w wysokości pięćset złotych za obrazę, za obrazę funkcjonariusza oraz...
No, masz dodatkowy chromosom. A od kiedy to, od kiedy to konstruktywna krytyka i powiedzenie prawdy to obraza?
Kobieto, nie podnoś na mnie głosu, rozumiesz?
Grubasie ty! No, jak mnie ten...
Rozumiesz mnie?
Nie, koniec tego. Zaraz stąd jadę.
I również w dniu dzisiejszym zabieram pani prawo jazdy z tytułu przekroczonej prędkości.
Co? Jak zabierasz prawo jazdy, jak ja je odebrałam parę dni temu?
E, było, proszę pani, jeździć powoli,
Nie, ja nie oddam, nie oddam prawa jazdy, nie mam przy sobie.
a mnie to nie interesuje, proszę pani, e, ja mogę również to w panelu odebrać, e, także nie będzie problemu, a pani zwróci po prostu kwit.
Nie no, w panelu to cię robili, chłopie.
E, przepraszam, czy mam jeszcze drugi mandat e, tutaj postawić za obrazę?
O, Matko Boska.
E, w takim razie prawo jazdy pani w dniu dzisiejszym zabieram. Jestem ciekawy, jak pani wróci do domu.
Dobra, gnębili cię w szkole i tyle, i dlatego jesteś taki głupi.
A, e, a znaczy mogę być miły. I jeszcze na...
Nawet na ciebie nie patrzę.
Mogę być miły i na dwadzieścia cztery godziny jeszcze pani pozwolić, ale jak pani dalej tak będzie do mnie rozmawiać, to tak się nie dogadamy.
To ja nie będę już nic mówiła. Ale co ja sobie o panu myślę, to pan się tylko możesz domyślić.
No. W dupie to mam, co pani sobie o mnie myśli.
No dużo masz, to ci się zmieści.
Słuchaj mnie, kobieto. Myślisz, że nie wiem, kim ty jesteś?
Biznesmenką, każdy to wie.
Myślisz, że nie wiem, z kim się zadajesz?
Nie wiem. A z kim ja się zadaję?
Słuchaj. Ho, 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 ho. Panem Jarkiem.
No Jaruś jest dobry chłop, lubię go.
Myślę, że to... E, I słucha mnie pani, jeżeli pani e, powie, znaczy Jarkowi, żeby przyjechał do nas na komendę, to możemy się dogadać.
No dobra, dobra, powiem, że gruby kazał przyjechać. To się dogadali.
Musi go pani, musi go pani zaprowadzić do nas.
A ta, bo co Jarek to jest pies, że go będę prowadzała na smyczy. Jak będzie chciał przyjechać, to przyjedzie.
Dobrze, w takim razie widzę, że się nie dogadamy, nawet nie mam siły.
Jak się nie dogadamy, już się dogadaliśmy. Pisz ten mandat i wyginaj do Drawska.
Nie, nie, nie. Nie, no o coś, o coś innego mi chodzi, ale dobra. Dobra, idę wypisać, idę wypisać mandat.
Pieniądze? Co, proponujesz łapówkę, tak?
Nie, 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 w życiu.
To masz stówkę. Inaczej sobie życie ułożysz.
E, dobrze, wpisuję. Wpisuję jeszcze dodatkowy mandat za przekupstwo funkcjonariusza w dniu dzisiejszym. Aresztuję panią, grozi pani do dwóch lat więzienia.
Dobra, żartowałam. Daj tą st- Nie!
Proszę wysiąść z pojazdu.
Nie! Nie! Zamykaj to! Kto ci pozwolił dotykać samochodu?
Wysiadać.
Zostaw! Żartowałam, nie chciałam ci dać stówy.
Dobra, o tym zapominam. Zna pani moje dobre serce, bo mam dzisiaj dobry dzień.
To chcesz pan tą stówę jednak, czy nie?
Idę. Wysiadaj!
Dobra!
Już! Nogaj! Już! Lecę na Moskwę!
Nie, nie, zamknij! No dobra, chciałam dać za to, że mnie nie aresztujesz. Dobra, zamknij, zamknij, nie dam stówy, zamknij.
Stara babo, zrozum mnie. Jestem tutaj wodzem w tej policji, mogę robić co chcę.
Dobra, dobra, ja wiem, najlepszy, no, najlepszy policjant, zamknij.
Idę wypisać mandat, zaraz będę.
No i idź. Widzowie, co za pierdolnięty typ. No ja nie wiem, chciałam stówkę dać, się bulwersuje. Przecież ja nigdy nikomu problemu nie robiłam, żeby dać e, na bułkę. Naprawdę. A to jest jakiś przygłupek. To chyba jest ten typ, co gadał ostatnio Dziejuś, że go tam coś bulwersował się.
Ja pierdzielę, no się z nim gadać nie da. Już niech te prawko bierze, ja tyle lat bez prawka jeździłem, to se poradzę. Ale już nie chcę z nim gadać. No, czy już mandat jest? Halo? Chłopie! Mowę ci odebrało? No i stoi się gapi.
E, zapraszam wyjść z pojazdu, kobieto.
Czego? Czego?
Co ci mam powtarzać kilka razy i stoję się patrzę, co mam powtarzać?
A po co mam wyjść?
Zapraszam, proszę wyjść na...
Ja nie jadę na komendę.
Nie jedziemy, musimy usiąść tam, ja muszę spisać wszystko, proszę wyjść.
Jezu! Zamknij mi te drzwi, a nie mi tu otwierasz. No.
Poczeka pani.
Ty mnie tak denerwujesz, że już do ciebie nie mam sił. Nie, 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 na pewno.
Kobieto! Zaraz, e, jeżeli sama nie wejdziesz, będę musiał cię skuć.
Człowieku! A po co mam wchodzić na pakę?
Kobieto, zrozum, że ja muszę kur, kurwa mać, wszystko spisać.
Ja na pakę nie wsiadam, bo mnie zamkniesz.
No to w takim razie mam użyć, e, użyć e, tutaj przymusu, tak?
Ja...
Bezpośredniego.
Dobra, ale jak nie zabieraj mnie na komendę, ja wszystko nagrywam.
W dupie to mam.
Nie zabieraj mnie na komendę.
Siadaj.
O, nie tu wsiadłam.
Kobieto, siadaj tu.
Nie wiem jak. Nie umiem tak wysoko nogi podnieść. Ja tu postoję, albo dobra, tu postoję.
Dobra, to ja posiedzę. E, słuchaj mnie. Poczekaj, poczekaj, ja tylko wyłączę kierunkowskazy, bo mnie wkurwiają.
Widzowie, zobaczcie, jakie ładne kierunkowskazy są w Lamborghini. Ej, chłopie, po co mam tu stać?
Dobra. Słuchaj mnie teraz tak. E, nakładam e, mandat na ciebie w wysokości pięciuset złotych za obrazę funkcjonariusza.
No, dalej, dalej.
I e, również nakładam kolejny mandat w wysokości pięciuset złotych za przekroczenie prędkości.
Mało. Nie no, przesada, no czemu tyle?
Za przekroczenie prędkości, e, za tą głupią, za te głupie pyskowanie, gdyby pani rozmawiała ze mną kulturalnie, jak człowiek z człowiekiem, to to, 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 to dogadalibyśmy się.
Ja pier... Synu, nie denerwuj mnie, ja mam trzy lata, trzy razy tyle lat, co ty. Co ty mi tu gadasz o pyskowaniu?
Kobieto, jestem funkcjonariuszem. Nie można na mnie podgłosi, podnosić głosu.
Ja zaraz nie tylko głos podniosę, jak mnie jeszcze podenerwujesz. Słuchaj, jak ja, yy, jak ja.
A, a co ty, kobieto, myślisz, że jesteś bezbronna? Co? Myślisz, że bezbronna jesteś?
No nie ma, nie jestem.
Jak będzie trzeba, to i pało zapierdolę.
Nie, nie, nie jestem bezbronna, możemy zrobić K S W tutaj.
Przez łeb.
Kobieto, mam cię aresztować na policję, ja się z tobą tu nie będę musztrował.
Człowieku, jak ja nokautowałam już takich jak ty, to ty, to ty żeś na chleb, na chleb żeś mówił Pepa, na muchę ptapta, jak ja żem nokautowała takich jak ty.
Na czterdzieści osiem wpierdolę i środek skończy. Dobra, w takim razie, w takim razie aresztuję panią na dniu dzisiejszym.
Dobra, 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 już, dalej te mandaty.
Mandat pięćset złotych wysoko, z tytułu przekroczenia prędkości oraz w dniu dzisiejszym odbieram pani prawo jazdy.
A se weź.
A, a zna pani moje dobre serce i,
Jak swojego nie masz, to se weź. Nie, ja se drugie zrobię.
i, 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 i zna pani moje dobre serce. Ma pani je ostatnie dwadzieścia cztery godziny, żeby już nie musi pani lawety wzywać. Ma pani dwadzieścia cztery godziny, żeby wrócić pojazdem do domu, ewentualnie załatwić jakieś tam potrzebne sprawy po dwudziestu czterech godzinach. Jeżeli pani nadal będzie jeździć, to mówię, ma pani ostatnie dwadzieścia cztery godziny.
A mogę na zakupy jechać? No i dobra, i teraz jak...
Przyjmuje pani mandaty, czy kierujemy sprawę do sądu?
A przyjmuję, przyjmuję, znaj moje dobre serce, dziadu. E, teraz jadę na zakupy, będę kręciła bączki, a następnym razem jak będzie tam mnie zatrzymywać, to już się na pewno wam nie zatrzymam, przygłupki. Teraz nie mam prawa jazdy, to w dupie was mam. Dobra, pisz.
E, w takim razie,
Daj te mandaty, daj podpiszę i jadę stąd.
w takim razie dobrze, że pani mówi. E, następnym razem bez żadnego gadania od razu pało przez łeb i aż aresztujemy, tak? Tak się mamy umówić?
Ta, ta, ta.
Tak się mamy umówić, stara proco?
No, dobra.
Będziesz sobie głos podnosić?
Dobra, pisz, pisz, nie będę. Piszesz!
Piszę. Proszę tu podpisać.
Dobra, daj, podpiszę. No już.
Dobra. Dziękuję bardzo. Życzę szerokiej drogi i do widzenia.
Do widzenia! Kur, nie mogę wyjść. Dobra. Do widzenia, miłego dnia życzę.
Do widzenia, miłego dnia.
A, widzowie. Wiecie co? Ja tak sobie myślę, że, że może zawrócimy się. Je, pojedziemy Jarkowi opowiedzieć szybko historię. Choć, czy może, czy może najpierw smyk? Nie. Zawrócimy się, ja opowiem Jarkowi szybko historię, co się stało, póki on jeszcze w domu jest. Tylko znajdziemy tu miejsce, żeby zawrócić. I ja sobie później cmyknę na te zakupy, a Jarkowi powiemy, co się stało i właśnie pogadamy o tym zapale, bo to przygłup jest, on tu każdego z wioski terroryzuje. Ja go w dupie mamo, będę jechała ile będę chciała. I więcej się już na pewno im nie zatrzymam.
Teraz też bym się nie zatrzymała, tylko tym samochodem to wiadomo, w pola nie wjadę ani nic. I, a po drodze to ja tam uciekać to nie uciekanie. A też nie swój samochód jakbym rozwaliła, to by zara było nieprzyjemności. Ja to nie lubię tak czyimś sprzętem ryzykować. Dobra, podjedziemy szybko do Jarusia, powiem, co się stało, bo naprawdę. A właśnie, widzowie, jeżeli ktoś jeszcze jest, to słuchajcie, dajcie znak w komentarzu i napiszcie hashtag zapała. Hashtag zapała. To o tym policjancie, bo on przygłupek. Napiszcie hashtag zapała, ja wam przypnę serduszko, obiecuję, wszystkim się postaram. Kto napisze hashtag zapała. O, Jarek odpalił bębkę. Jaruś, Jaruś, stój, stój! Jarek, stój!
Co tam?
Wysiadaj!
Co tam pani?
Słuchaj, historię ci opowiem, chodź szybko, wysiadł, zgaś na chwilę.
Już, już, dobra, już.
Dwie minutki to zajmie.
Co się stało?
Zapała mnie zatrzymał, nie mam prawa jazdy.
Co?
No zabrał, dziad.
Jak to zabrał?
No i jeszcze ponad tysiąc mandatu.
Ja pie... To co pani zrobiła?
E? No coś tam gadał, że sto piętnaście obok kościoła, jakieś obelgi dla funkcjonariusza.
Nie.
No wkurzył mnie.
Pani Janino, przecież oni tam często stoją, to trzeba powoli jechać.
Nie, trzeba po prostu jechać tak, żeby nie zdążyli dogonić. Więcej się nie zatrzymam, już prawa jazdy nie mam, nie zależy mi.
Tym bardziej, tym bardziej samochodem tu tego. Zbyszka to by akurat wiedzieli, że to pani jechała.
No tak, ale właśnie czyimś samochodem to ja nie chciałam komuś problemów robić.
Nie no, ja rozumiem, cholera jasna. No i co teraz? Dopiero pani co prawo jazdy odebrała.
A wdupiam te prawo jazdy, mandat się zapłaci, e, a na zapałę muszę jechać na komendę złożyć zażalenie. Bo na mnie mówił, na mnie mówił, że ja stara proca i głupia baba.
Ten Zapała to jest niezły, ja to słyszałem, że on... Ja słyszałem, że ten Zapała to mnie, mnie szuka.
O, właśnie Jarek, on gadał, żebym ciebie jak psa na smyczy przyprowadziła.
A to cham jeden.
No, śmietnik. I mówił, i mówił, że mi daruje coś tam, że mi prawo jazdy na dwadzieścia cztery godziny, jak ja tobie przekażę, żebyś się stawił na komisariat komendy policji.
I pies jeden. No akurat się stawię, na pewno.
Ja mu powiedziałam, że ja powiem, ale że ty pies nie jesteś i cię nie będę na smyczy prowadzała.
Będą widzieć.
Będą mnie widzieć akurat.
No i jeszcze dwadzieścia cztery godziny mogę jeździć, dlatego że powiedziałam, że ci przekażę.
Nie, no pani Janino. No dobra, okej, no to tyle dobrego, ale...
Ale nie podałam o tobie żadnych informacji czy coś, się nie martw.
Nie, no ja wiem, pani by nie podała tam na spokojnie, ale... W końcu oni tu wjadą pewnie.
Ja nie jestem, ja nie jestem F K, że tak powiem. Ja uważam J F K.
No tak. Ale w końcu pewnie się dowiedzą, gdzie ja tu mieszkam, zajadą, mnie zgarną i koniec.
Za łeb cię zgarną i tyle, ale spokojnie Jarek, ja znam Kung Fu Pandę.
C B S przyjedzie i, i tyle będzie, bo już słyszałem, że tam C B S szykują.
O, masz. No dobra, Jaruś, trzeba ruszać na te zakupy, bo mi się czas kończy.
Będzie problem.
dwadzieścia cztery godziny tylko mogę jeździć.
A, no.
A ja jak jadę na zakupy, to słuchaj cały dzień, bo ja to wiesz, baba jestem, to chodzę i chodzę.
No ja wiem, ja wiem, bo...
Dobra, ruszamy, bo ja widzę, że ty też już ruszasz, to...
No do kolegi jadę te części mu zawieźć.
No to ja ci mu zawieź, a ja jadę na zakupy. Dobra, Jaruś, słuchaj, trzymaj się.
Tylko powoli tym razem.
A nie, właśnie nie. Będę zapieprzała. Dobra. E, do widzenia, Jaruś, zobaczymy się wieczorkiem.
No.
Cześć, cześć.
Na razie, ja pójdę tylko jeszcze te wezmę sobie, bo...
E, dobra, dobra, weź se te. Dobra, widzowie, wsiadamy, ruszamy. E, no i słuchajcie, no i co? Nie zapomnijcie właśnie o hashtagach, o, którym wa- o których wam mówiłam. E, ja już wam tu nie będę dłużej przedłużała. E, dziękuję wam bardzo za oglądanie. E, napiszcie, co sądzicie o tym dziadu policjancie. E, no i napiszcie o, o listach do Mikołaja. E, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. E, życzę wam e, wesołego okresu przedświątecznego. E, dziękuję wam za wszystkie miłe komentarze, łapeczki w górę. E, no i do widzenia, widzowie. Zostawcie coś po sobie w komentarzu, zostawcie łapeczkę w górę. E, żegnam was serdecznie, do widzenia, papa. Oj, pojechał ten pies cholerny. Do widzenia.